Policja to instytucja, której istnienie jest fundamentem praworządności i porządku publicznego. Nasi funkcjonariusze każdego dnia podejmują wyzwania, nierzadko ryzykując własnym życiem, ażeby chronić społeczeństwo przed zagrożeniami i niebezpieczeństwem. Szanowni Państwo, nasze policyjne motto brzmi: pomagamy i chronimy. To słowa kluczowe, które każdego dnia przypominają nam, dlaczego wybraliśmy tę drogę. Świat wokół nas zmienia się bardzo dynamicznie, a słowo bezpieczeństwo w obecnych czasach i zwłaszcza tu, na Podlasiu, na wschodniej flance Unii Europejskiej ma zupełnie inny wymiar. W obliczu nowych zagrożeń, aktów hybrydowych, niebezpieczeństw związanych z obroną granicy, jako formacja musimy być przygotowani na różne warianty i scenariusze. Dlatego współpraca naszej formacji z innymi służbami, ale także jednostkami samorządowymi oraz organizacjami pozarządowymi jest kluczowa dla osiągnięcia celów. Szanowni Państwo, sokólska policja jest blisko ludzi i dla ludzi. Pamiętajmy jednak, że na szacunek musimy sobie sami zasłużyć. W oczach lokalnego społeczeństwa jesteśmy formacją wyjątkową. Zarówno naszą pracą, poszanowaniem prawa i zasad etycznych, każdego dnia funkcjonariusze i pracownicy dajemy świadectwo całej formacji. Pamiętajmy zatem, że wszyscy jesteśmy policją.
Jak powiedział komendant, faktycznie te ostatnie lata jeszcze raz bardziej zbliżyły, jeżeli chodzi o współpracę, chodzi o bezpieczeństwo naszej granicy. Jesteście tutaj na pierwszym froncie, wspomagani przez koleżanki i kolegów, którzy przyjeżdżają tutaj z całego kraju. Niemniej jednak na waszej wiedzy, na rozpoznaniu terenu ta cała służba się opiera i odbywa, za co jestem bardzo serdecznie wam wdzięczny. Gratuluję oczywiście wszystkim odznaczonym. To jest bardzo ważny, ważny dzień i mam nadzieję, że na tym nie będziecie zapoprzestawali i zaszczepiali tego ducha tej pracy wśród koleżanek i kolegów, ale również ogromna prośba i wiem, że to się w całym województwie odbywa, zaszczepiwali w ludzi młodych, żeby wstępywali do służb mundurowych. Już nie mówię do jakich mundurów, bo już tu sami między sobą konkurujecie. Jeżeli chodzi o demografię, nie wygląda to najlepiej. Te roczniki, które chcielibyśmy przyjmować, nie jest ich zbyt wiele. Także te wszystkie siły łączmy, żeby województwo podlaskie było bezpiecznie, a właśnie dzięki waszej służbie, waszej pracy to województwo jest bezpieczne.
Drogie koleżanki i koledzy, Święto Policji to wyjątkowy dzień, który jest okazją, by wyrazić wdzięczność i uznanie za kolejny rok waszej wytężonej, ciężkiej służby i pracy. Dziękuję wam wszystkim za ofiarność, niezawodność, za godny naśladowania upór i konsekwencję w działaniu. Jest dla mnie honorem i zaszczytem, że stoję na czele podlaskiej policji, w którym służą i pracują ludzie z pasją, którzy mimo świadomości, z jak trudnymi i odpowiedzialnymi zadaniami przychodzi im się mierzyć, zawsze trwają na posterunku.
105. rocznica powstania Policji, instytucja, która od ponad wieku strzeże porządku, bezpieczeństwa i prawa w naszej ojczyźnie. Dla nas, tutaj mieszkających, szczególnie ważne, że strzeże prawa w tej naszej małej ojczyźnie. To szczególna okazja, aby spojrzeć wstecz i docenić wkład tych wszystkich, którzy na przestrzeni lat służyli w mundurze policyjnym. 105 lat temu, w burzliwym okresie odradzającej się Polski, nasi przodkowie powołali do życia formację, <clears throat> która stoi do tej pory na straży porządku publicznego i bezpieczeństwa obywateli. Od tej pory nasza polska policja przeszła długą i pełną wyzwań drogę. Dzisiaj my wszyscy jesteśmy dumni z tego, jak ta instytucja ewoluowała, dostosowując się do zmieniających warunków i potrzeb społeczeństwa. W tym szczególnym dniu pragniemy wyrazić nasze głębokie uznanie dla wszystkich funkcjonariuszy policji, którzy codziennie narażają swoje życie i zdrowie, abyśmy my mogli czuć się bezpiecznie. Wasza służba, często niedoceniana, jest fundamentem stabilności i spokoju naszego kraju. Jesteście nie tylko strażnikami prawa, ale również wsparciem dla obywateli w tych trudnych chwilach. Szczególnie w tych chwilach, które zdarzają się tutaj nam na terenie powiatu sokólskiego.
Drodzy Państwo, od 105 lat Policja Państwowa służy społeczeństwu, naszemu społeczeństwu. Od ponad wieku codziennie, profesjonalnie, z odwagą, z zaangażowaniem stawia czoła wyzwaniom, które stwarzają sytuacje nieraz bardzo niebezpieczne, bardzo trudne, bardzo nieprzewidywalne. Jesteście zawsze odważni, jesteście zawsze dzielni i z pełną gotowością przystępujecie do codziennych zadań. Drodzy Państwo, zasługujecie na najwyższe słowa uznania za swój profesjonalizm i zaangażowanie. Myślę, że każdy dzień, każda nowa sytuacja daje Wam nowe umiejętności, daje Wam nowe możliwości też wykazania swoich umiejętności. Drodzy Państwo, proszę przyjąć z okazji święta, Państwa święta, najlepsze życzenia, najpiękniejsze życzenia, wszystkiego, co jest najlepsze, najwspanialsze, ale przede wszystkim bezpiecznej służby, bezpiecznego wykonywania codziennych zadań.